Siemanko, ze strony Alexinio, to jest kariera Portsmouth, przed nami mecz z Reading, ale na samym starcie chciałbym wam pokazać moje transfery. Tak, dokonałem paru ciekawych ruchów transferowych. Mianowicie ściągnąłem Keane'a Lewisa Pottera z Hull City, więc tutaj bardzo młody Anglik przed nami. No, bardzo ciekawy talent, tak, dwudziestoletni skrzydłowy, co prawda może grać na lewej i na prawej, tutaj nie jest pokazane, że na prawej, ale jak widzicie, może tutaj grać. Też wypożyczyłem Simsa z Evertonu. Potrzebowaliśmy po prostu jakiegoś tam kolejnego zawodnika do uzupełnienia kadry. Też jest Gillespie, wypożyczony z Newcastle. Rezerwowy bramkarz, no nie mieliśmy, szkoda mi było pieniędzy wydawać na e, jakiegoś zawodnika. Doig został u nas już kupiony w, na odcinku. Także to by było na tyle z ruchów transferowych. No a przed nami, tak jak mówiłem, mecz z Reading. Więc miejmy nadzieję na jakąś zaliczkę punktową jednak. Tutaj też trzech zawodników aż pojechało na kadrę, czy nawet czterech, więc no musimy się modlić o to, żeby jednak wygrać. Bez tych e, naszych podstawowych zawodników jednak jeden do zera przegrywamy. No, Reading nas zdecydowanie zdominowało. Ale co zrobić? No, my tutaj gramy tak naprawdę o dobre imię swoje. Może, może jeśli nam się uda, to wiadomo, jakieś baraże czy coś, ale tutaj naszym celem nie jest awans w tym roku. To musimy sobie jasno powiedzieć. Na awans mam pewien pomysł, jak to wywalczyć i co byśmy musieli zrobić, no ale to wszystko w swoim czasie. Skupmy się najpierw na tym sezonie i zobaczmy, co z tego sezonu da się wycisnąć i ile. Franco na wypożyczenie, no czemu by nie? Tutaj do Colorado, tylko że to na y, rok i na i bez kupna. Jeszcze przy okazji tutaj zerknijmy sobie na dwóch naszych zawodników do przeskautowanych. Jordi Davis, bardzo fajny zawodnik. I Sam Hart, no tu już troszkę, troszkę gorzej. Zresztą dajmy sobie tych chłopaków, których tutaj dostaliśmy. Może jakiś fajny będzie. Jest Todd Cantwell, no <laughs> to raczej do nas nie dołączy, chociaż Norwich chyba nie zrobiła awansu do Premier League, więc no czemu by nie? Jeśli tutaj byśmy się dogadali finansowo i, i co do kontraktu, ale to naprawdę wszystko w swoim czasie. Dalej mamy lokatę dającą nam baraże, yy, także ja jestem zadowolony. No siedem kolejek, jedenaście punktów, byle byłoby bezpieczne utrzymanie, reszta to dodatek w tym sezonie. Cooper rozważy twoją prośbę. No wrócił z kadry, szkoda, że w Championship nie ma przerwy na kadrę, bo jednak nam dwóch zawodników, tak, no wie, może dwóch, czterech zawodników nam uciekło podstawowych, ale no trudno się mówi. Wiśnia wskakuje do składu, tutaj wskakuje Hiam, tutaj wskakuje Hamalainen i, i, i Cooper. Za Taylora też bym kogoś wstawił, bo jest bez formy. Taylor, hmm. Dostanie szansę Shackleton.
A Hamalainen ma dalej tego minusika, no nie wiem czemu. Mniejsza. Spróbujmy z tym Nottingham coś ugrać ciekawego, no. Fajnie by było. Mamy dwa do jednego. Honeyman, Saric, kontuzja Curtisa. No niedobrze, niedobrze. Że nasz podstawowy pomocnik jest kontuzjowany. Zobaczmy w ogóle, co mu jest i na ile.
Childish Gambino, homie.
Eee, Cooper do nas przychodzi z wiadomością. Okej. Na dwa tygodnie Ronan jest kontuzjowany. Szkoda. Tutaj jeszcze trzech zawodników sobie przeglądnijmy. Donald Love.
Adidas with some short
Eee, I ktoś tu jeszcze był. No, tego Jensena obserwujcie.
Asian dude, I stole his that Koji beef.
I Koromę też.
My dick is like an accent mark. It's
Eee, Joran Story. Ok. No, przeciętnie bardzo. Mozikin, tutaj od razu wyrzucamy tych chłopaków. No bo raczej ich nie ściągniemy, nie ściągniemy. I Ritzmaier, a to ten Austriak z Barnsley. Tak, nic specjalnego, jak mam być szczery. Jeszcze tu, jeszcze tu się Mateusz Klich pokazał, więc czyżby Clichy był, był zainteresowany transferem do nas? Stąpaj twardo po ziemi, Hamalainen, oby tak dalej. Oby tak dalej. A przed nami mm, z kim spotkanie? Najpierw trening poniedziałkowy, a w weekend jak to wygląda? Swoją drogą wygraliśmy spotkanie i tak spadliśmy na siódme miejsce. Nie fajnie. Tutaj Sheffield United nas smyknęło, pewnie bilansem bramkowym. A przed nami spotkanie z Portsmouth. Okej. Okay. Kurde, z Portsmouth, z Peterborough. Przecież my jesteśmy Portsmouth. Nie wiem, co tutaj dzisiaj, troszkę mi się język chyba plącze. Yy, Okej, raporty to mniejsze. I teraz wypożyczenie Nicolasa Franco może dojść do skutku na pół roku. W porządku. Niech ten młody Boliwijczyk wyjedzie gdzieś bliżej domu. Przy okazji zerknijmy sobie w ogóle na naszą akademię. Jak tutaj chłopacy się rozwijają. No, no nic ciekawego, no nie będzie drugiego Coopera. A czy nasz scout gdzieś jest? Jest dalej w Szkocji. Dobra, to nieważne. A jak z pieniążkami stoimy siedemdziesiąt tysięcy. No nie kupimy drugiego ska- scouta, mimo że bym chciał bardzo. Jeszcze tutaj kontuzjowanego Curtisa trzeba zamienić na, na Louisa Pottera, więc młody, młody Anglik dostanie szansę. Już kolejną. Przy okazji ławkę jakoś ułóżmy mądrze. Tak, tak. Morris wypadł. Tutaj Rajet, Doik jeszcze nie jest na ławce. Szkoda to co Simsa. I niech tak to wygląda. Shackleton e, też bez formy. To niech wróci wtedy Taylor. Niech wróci Taylor i wracamy do naszego pierwotnego składu. Tylko że bez Curtisa. No ale to nie szkodzi. Szybka symulacja z Peterborough. Jak to będzie wyglądać? Też z Beniaminkiem. jeden do zera przegrywamy z Peterborough. No.
Tego bym naprawdę nie posądzał o to, nie, no nie wiem jak to wytłumaczyć, co tu się stało. No przecież my ich w lidze pokonywaliśmy bez problemu już później tam w reszcie sezonu. Darnell Furlong fajnie. Matthias Jensen też fajnie. I ktoś tu jeszcze był? Liam Cooper? Liam Cooper też bardzo fajnie. Na Euro mi się też pod względem gry w obronie spodobał jeden Szkot. Bardzo fajnie grał, Grant Hanley. W sumie też byśmy mogli go sobie tutaj przeskautować. W swoim czasie oczywiście, może nawet go ściągnąć. Chyba trzydzieści lat będzie mieć tutaj w karierze, albo trzydzieści jeden już. A przynajmniej mecz z Accrington. Na Accring-, na Accrington wyjdą sobie rezerwowi. Morris może niekoniecznie, ale Benek Close by mógł poprawić morale swoje. Shackleton, Doig, Rajet, tu, tu jeszcze mamy Spence, jak najbardziej. Cooper może by mógł odpocząć, chociaż niekoniecznie chciałbym tego słabszego kolegę jego widzieć. Yy, Okej, dobra, tak zagramy. Tak zagramy i, i Surridge na ataku bez zmian, Marquis nie dostanie szansy. I próbujemy tutaj wygrać z Accrington na wyjeździe. Przegrywamy. No, chłopacy, wy mi się tu sprężcie lepiej, bo nie wygląda to teraz dobrze. Niepokoją mnie te dwa ostatnie mecze. To jeszcze raport scouta, dobra, Lindelof, no nie wiem w ogóle co tu robi Lindelof. W ogóle jak on się dostał do naszego scoutingu. Raczej szans na niego nie mamy. Franco zostanie wypożyczony, super, tu kolejne raporty. Także to na pewno cieszy, ale nie cieszy nasz, nie cieszy nas wynik. Do składu wraca Taylor, oczywiście Honeyman, tutaj wraca Hiam. Jeszcze Curtis nie może wrócić, ale Johnson. I na dziewięć wraca Marquis. Mimo że nie ma formy, trzeba mu dać szansę. Surridge powoli troszkę zaczyna zawodzić, nie zdobywa dużej ilości bramek, co jest trochę niepokojące, ale miejmy nadzieję, że może Marquis się odblokuje. Nie, nie odblokuje się. Przegrywamy z Stoke City jeden do zera. No jeżeli jeszcze przegramy tak z dwa mecze, będzie zmiana formacji. Bo niestety tak to wyglądać nie może. Że my przegrywamy z takimi cieniasami jak Portsmouth, Portsmouth, Boże, Peterborough i Accrington. Bo naprawdę to mnie powoli zaczyna niepokoić. Jeszcze tutaj czat drużyny Spence, co byś chciał? Kiedy nie gram regularnie? Nie martw się, pamiętam o tobie. Grasz od czasu do czasu przecież. Poza tym Johnson gra lepiej.
No i Curtis wraca. Może to właśnie brak Curtisa jest spowodowane, spowodowany tym, że nie wygrywamy. Saric na dziewięć. Dobrze, Spence dostanie szansę za Johnsona. Obydwoje nie mają jakichś wysokich morali. Shackleton na ławeczkę, Lewis, Potter. Chciałem powiedzieć, że tak samo, tylko nie za kogo. Dobra, za tego Gillespie. Co zrobić? Nie będzie bramkarza na ławce. Miejmy nadzieję, że nasz bramkarz nie złapie kontuzji. Oj, pominąłem konferencję prasową. Co zrobić? Skupmy się na meczach lepiej. A ten mecz wygrywamy. Cooper. Czyli jednak Curtis wraca do składu i są zwycięstwa. No jednak coś ten Curtis ma w sobie, że tutaj yy, pozwala nam zdobywać trzy punkty. Oby tak dalej, Curtis. Oby tak dalej, naprawdę. Tu jeszcze dwa raporty. Zobaczmy sobie tych dwóch chłopaków. Dino, Dion Pereira i Bernard Słabo. Tutaj za dwa dni kolejni. Zobaczmy sobie też tych młodych bezklubowiczów yy, stworzonych przez grę, bo ci stworzeni przez grę mogą być naprawdę nie lada zaskoczeniem dla nas. Tutaj sobie takich odrzucamy, odrzucamy, ale swoją drogą to oni naprawdę mogą być bardzo, ale to bardzo ciekawi. Jest też Jackie Wilshere, no niestety bardzo zmarnowany wielki talent angielskiej piłki. Szkoda chłopaka po prostu. Ale tak to czasami bywa w świecie piłkarskim, że to nie, nie największe talenty, a ci, popa- ci poparci ciężką pracą dochodzą na szczyty. Ale my tu nie o tym, my tutaj o młodych adeptach futbolu, którzy by chcieli do nas dołączyć, ale nie tylko młodych. Jeszcze o Klicha jak najbardziej bym sobie przeskautował. Chętnie bym go w ogóle zobaczył w naszym zespole. Toda Cantwella tym bardziej. No ty, tutaj tą trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę odrzucamy i tutaj by było na tyle z tej, z tego grona naszego skautowego. A przed nami mecz z Birmingham City. No, były zespół Tomasza Kuszczaka między, między innymi, więc no, na pewno jakąś renomę ma ten zespół. Tomasz Kuszczak. Tutaj tak nieelegancko się o naszym polskim bramkarzu wypowiadano kiedyś. Ale dobrze, co miesięczny raport o juniorach. My dostajemy kolejne powołania i to jest trochę dla nas strzał w kolano, że ci zawodnicy będą jeździć na kadrę. Ja wiem, kadra to jest super sprawa, ale kadra jest fajną sprawą, jak jest jeszcze przerwa w sezonie na tą kadrę. A my wygrywamy z Birmingham dwa do zera Spence i Honeyman. No, Spence się odpłaca tym, że gra, więc tutaj jak najbardziej brawa dla tego młodego chłopaka. No a Curtis powrócił i są zwycięstwa. No, jest Curtis, jest zabawa, tak? Tutaj słynnym cytatem z-, trzeba było pójść, no bo jednak naprawdę Curtis odmienia naszą grę jak najwyraźniej. Czego się naprawdę nie spodziewałem.
Szkoda, że tutaj też nie da się jakoś zbojkotować tych e, powołań, że no nie wiem, by, by nie jeździli na tę kadrę chłopacy albo by grali dosyć mało. Ale jak już jeździć, to gra się na maksa, taka jest prawda. Tutaj jeszcze jakiś Wenezuelczyk, no on słabo. Amadou Diallo, Conor Chaplin. Conor w ogóle grał kiedyś w Portsmouth, jeśli się nie mylę, u nas, ale to mogę go z kimś pomylić. Chociaż no kojarzę tam z poprzednich karier w Portsmouth, że on grał, że on jest wychowankiem, zaczynał tutaj, ale no jeżeli się upewnię, to dam wam znać. I może byśmy Conora na przykład kiedyś tu sprowadzili z powrotem, a my co, teraz mamy przerwę na kadrę, czy, czy mi się wydaje? Bo wcześniej nie było. Nie, jednak jest przerwa na kadrę, to pozwolę sobie to przesymulować, żebyśmy tutaj zbędnego czasu nie marnowali na, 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 na tą tutaj symulację. I mamy ponad dziesięć wiadomości, ponad dziewięć. Tutaj kapitan, dobra, tutaj głównie to są raporty, na szczęście raport zwiadowczy jeszcze jest. O, to warto byłoby zobaczyć. Ale no ci Szkoci porywający nie są. Tutaj podpiszemy tego chłopaka i może tego i może coś z tego będzie. Ale no naprawdę, jeśli chcemy postawić na tą szkółkę, to musimy tam dobre pieniądze w to wrzucić, a nie tutaj na jednym skaucie, który jest jeszcze, jak widać, bardzo, ale to bardzo przeciętny. Jeszcze paru chłopaków dostaliśmy. Ten Ben Williams nie najgorzej. To samo Herbie Keane. Luke Thomas tak samo. No ci chłopacy z Barnsley, którzy spadli, no nie są jacyś dramatyczni. Callum Styles, u, tutaj bardzo fajnie wygląda ten chłopak. To samo Britton. No i Michał Helik też ciekawie wygląda, dlatego go sobie też dodamy. I może kiedyś go w przyszłości ściągniemy, no bo aha właśnie, Barnsley spadło, spadło Queen's Park Rangers i chyba Rotherham spadło jeszcze do trzeciej ligi angielskiej, także tutaj możemy sobie zimą pościągać stamtąd paru ciekawych zawodników, jakbyśmy znaleźli, a my gramy z Bristol i wygrywamy dwa do jednego. Curtis i Surridge. No naprawdę, no nie wierzę w to, że ten Curtis tak naszą grę ciągnie, że my tu wygrywamy z nim tyle spotkań, no a bez niego praktycznie same porażki. Jeszcze tutaj szerokie ustawienie rozgrywającego poprawił Curtis. Może coś innego byśmy ci dali, czy już się nie rozwijasz? No już niestety Curtis się nie rozwija, to tutaj bym to dał wtedy. A nuż coś tam ci podskoczy jeszcze. Todd Cantwell, Klich, Curtis, plan rozwoju, dobra.
I przechodzimy do meczu ze Swansea. Mamy piątą lokatę też. Trzy punkty straty do czwartej, pięć do trzeciej, a sześć do drugiej. No, w kontakcie niby jako takim jesteśmy. Ale dobrze, zobaczymy, jak to będzie po meczu ze Swansea. Spróbujmy tutaj ich jakoś ugryźć. Łabędzia z Walii, może się uda. I udało się trzy do zera. Curtis, Doppelpack i Hamalainen dorzuca jeszcze jedną brameczkę i pięknie rozbijamy Swansea trzy do zera u nas w Portsmouth. Także no naprawdę teraz nam bardzo dobrze poszło. Po tym drobnym kryzysie, gdzie tutaj straszyłem zmianą formacji chłopaków, jednak się ogarnęli. Rajet tutaj nadal masz miejsce w składzie. Dobrze się spisałeś, Ronan. No Ronan, jesteś niesamowity. Jesteś niesamowity. A przed nami mecz Sheffield Wednesday. No tutaj Sheffield, jeśli się nie mylę, to nie miało w zeszłym sezonie ujemnych punktów i dlatego chyba się utrzymali. Ale no nieważne, nie ma co źle życzyć innym klubom. Trzeba pokazywać na boisku, że jest się lepszym, a nie tutaj przy zielonych stolikach. To jeszcze Ballard jest jakiś przeskautowany, Daniel Ballard. A dodamy, nie wygląda źle. No Tedzika też dodamy. Bennett niekoniecznie, Klich jak najbardziej też do nas na listę życzeń poleci. E, tutaj ci młodzi adepci w futbolu już niekoniecznie. Rickham Harper też fajnie wygląda. No Wiktorek Lindelof jest przekozacki, ale no niestety nie. I Jordan Thomas. Dobrze. Na dziś to tyle. To była kariera Portsmouth. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.